Usiądź w fotelu kierowcy Mazdy C X trzydzieści i odkryj inspirujący design, który daje Ci pewność, a pasażerom relaks i komfort. W symetrycznie zaprojektowanej kabinie wskaźniki zwrócone są w stronę kierowcy, a przestronność cieszy pasażerów. Komfort podkreślają szerokie podłokietniki i nawiew klimatyzacji na tylną kanapę. Wnętrze emanuje jakością, którą możesz dostrzec i poczuć w każdym szczególe. Przeszycia przypominają najwyższej jakości galanterię skórzaną, a perfekcyjnie wykończone detale zachwycają kunsztem ręcznego wykonania. Studyjną jakość muzyki zapewnia dostępny opcjonalnie system nagłośnienia firmy Bose. Jego dwanaście doskonale rozmieszczonych głośników dostarcza niezapomnianych wrażeń i krystalicznie czystego, mocnego dźwięku podczas jazdy. Przestronny bagażnik o pojemności ponad czterystu trzydziestu litrów zapewnia dużo miejsca na bagaż lub podróżujące z tobą zwierzęta. Opcjonalna elektrycznie sterowana pokrywa bagażnika i duża wysokość przestrzeni bagażowej ułatwiają załadunek i rozładunek.